Nie przebiera w słowach. Podważa sens obrony Tajwanu. Donald Trump ponownie wywołał kontrowersje swoimi komentarzami na temat Tajwanu i polityki zagranicznej USA. W wywiadzie dla agencji Bloomberg były prezydent wyraził swoje zaniepokojenie faktem, że Tajwan stał się centrum produkcji półprzewodników, które wcześniej były w dużej mierze wytwarzane w Stanach Zjednoczonych. Kandydat Partii Republikańskiej zasugerował, że Tajwan powinien płacić USA za obronę, porównując amerykańską obecność wojskową do polisy ubezpieczeniowej, z której Tajwan korzysta, nie dając nic w zamian. Bardzo dobrze znam tych ludzi, wielce ich szanuję, ale oni wzięli około 100% naszego przemysłu półprzewodników. Myślę, że Tajwan powinien płacić nam za obronę. Oni są ogromnie bogaci i nie sądzę, byśmy się różnili od polisy ubezpieczeniowej. Dlaczego to robimy? Pytał Trump. Dodał, że na miejscu Tajwańczyków nie czułby się bezpiecznie, zwracając uwagę na ekonomiczne korzyści, jakie ten kraj czerpie z przemysłu półprzewodników. Tajwan jest tysiące kilometrów od USA, a zaledwie 68 mil od Chin. Chiny to ogromne państwo, które mogłoby po prostu zbombardować Tajwan, powiedział Trump, podkreślając różnicę geograficzną między Stanami Zjednoczonymi a Chinami. To nie pierwszy raz, kiedy Trump krytykuje sytuację przemysłu półprzewodników. Jednak tym razem jasno zakwestionował sens obrony Tajwanu przez USA. W wywiadzie przywołał